Wszyscy znajomi youtuberzy chwalą się takimi filmikami typu cold start, więc stwierdziłem, że może i ja coś takiego nagram. Zrobimy cold start samochodu z poprzedniej epoki, czyli Skody Felicji. Zobaczymy, czy w ogóle ruszy. Za krótko przytrzymałem. No teraz akumulator już może nie pociągnąć. Ale pięknie poszło. A co gdyby nie odpalił? A gdyby nie odpalił, to mam dla Was wideo, gdzie rozmawiam z Robertem Mazurkiem, który troszeczkę wyjaśnia nam kwestię odpalania z kabli i tych takich zimowych rozruchów samochodu. Cześć, ze mną dzisiaj Robert Mazurek, zwany jako, zwany mister Akumulator, ekspert od akumulatorów, chociaż wiem, że nie lubisz tego słowa ekspert, specjalista od akumulatorów ze Szczecina, a ja ze Szczecina w ogóle, ja się urodziłem w Szczecinie.
Cześć, witajcie. Tak. Nie, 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 nie mam z tym problemu. Specjalista od akumulatorów. Specjalista ze Szczecina.
Porozmawiamy dzisiaj o pożyczaniu prądu, o awaryjnym rozruchu samochodu, tak?
Mhm.
Czyli o tych wszystkich rzeczach związanych z podłączaniem akumulatora ze źródła zewnętrznego.
Jak najbardziej.
Mam kilka takich pytań i potrzebuję konkretnych odpowiedzi. Po pierwsze, czy koniecznie trzeba zachowywać te kolejności? Wiesz, że najpierw plus tu, później plus tu. Czy to jest taka, takie typowe B H P?
To jest B H P bardziej. Yy, możesz to robić nie zachowując żadnej kolejności, w sensie do momentu, póki nie odpalasz silnika, żeby była jasność, w jednym z aut.
No tak, tak, tak.
Yy, I, i możesz, czy podłączysz najpierw minusa, czy plusa, czy podłączysz do tego, czy minusa weźmiesz z masy i tak dalej. Jeżeli masz dostęp do akumulatora, to lepiej do akumulatora. No, naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, dopóki robisz to ostrożnie i uważnie.
No tak. Czyli to...
Tak samo jak z odłączaniem tego akumulatora, najpierw plus, potem minus.
Mhm.
To nie chodzi o to, że tak jest w sztuce, tylko chodzi o to, że jeżeli odepniesz tego minusa, to rozłączasz sieć już jakby całą, nie z tego akumulatora i nawet jak potem będziesz mindrował przy plusie i gdzieś ten klucz ci dotknie czegoś, no to już nie ma tematu, że on ci tam będzie spawał, czy coś robił i tak dalej, nie?
Mhm. Czyli to, to jest czyste B H P, a nie związane z rzeczywiście z, z...
N- nie ma żadnego mhm. czegoś takiego. Tu bardziej chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyś po prostu nie narobił głupot, nie?
To tak samo, no, równie dobrze można czarnym podłączyć plusy, a czerwony, bo kolor tylko, tak?
Na przykład, no tak, nie ma znaczenia.
Ale chodzi o ostrożność, tak?
Dopóki, dopóki robisz to dla siebie i robisz to ostrożnie, no to to jest twoje.
Okej, to teraz drugie pytanie, bo to jest często kontrowersyjne. Słyszałem różne opinie i sam nie umiem odpowiedzieć do końca, jak jest naprawdę dobrze. Dajemy prąd i teraz w wielu miejscach powtarza się, że nigdy nie wolno podłączać bezpośrednio do akumulatora, tylko tu na plus, a tu gdzieś szukamy masy.
Bardziej chodzi o to, o ten efekt zaiskrzenia, wiesz, bo jeżeli by się okazało, że masz popłynie bardzo duży prąd do akumulatora i akumulator nagle by zaczął gazować albo by się uszkodził i tak dalej, a coś by, nie wiem, zaiskrzyło, czy jest jakiś inny problem, może nastąpić wybuch, nie?
Mhm.
Tak naprawdę nie ma takiego, wiesz, znam tak wielu ludzi, którym ufam i są dla mnie autorytetami, którzy jedni <laughs> mówią tak, drudzy mówią tak, nie?
Mhm, mhm.
I to jest, no, co było pierwsze, kura czy jajko?
No znów tak, to, to samo, okej.
No, także
Ale, ale yy, okej, to dobrze, czyli nie trzeba stosować się, że szukamy minusa gdzieś na samochodzie, ale warto, czy dobrze jest, tak?
ogólnie fajniej byłoby zastosować minusa biorcy.
Okej.
Minusa biorcy.
Biorcy, biorcy, tak, tak.
Tak, tak, tak. Byłoby fajniej zastosować mhm. dobre, pod warunkiem, że jest dobry styk. No ale umówmy się, no minus to jest tylko i wyłącznie masa, tak? Czy, czy tak, czy ty ją podepniesz gdzieś do silnika, to ona i tak jest podpięta kablem gdzieś na obwód właśnie, czy do silnika, czy do ramy, czy do czegokolwiek, nie?
No właśnie, to i tak jest połączone, tak? To, czyli to, to też można powiedzieć, że to jest czyste B H P, tak? Mój ojciec jest elektrykiem i kiedyś zadałem mu proste pytanie.
Tylko i wyłącznie.
Słuchaj, w instrukcjach samochodów elektrycznych jest napisane, że nie wolno ładować przez przedłużacz. Czy prąd widzi przedłużacz? Mój ojciec powiedział, ja sobie nie wyobrażam, żeby prąd rozpoznał przedłużacz.
Mhm.
To, czy, to też jest pewnie B H P, tak? Bo przedłużacz może jest uszkodzony, a może za słaby, a może coś tam, tak?
Tylko. O, wiesz co, raczej chodzi o to, że są kolejne miejsca styku, nie? A jak są miejsca styku, są miejsca, w którym może się coś grzać, może być coś uszkodzone i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Ale nie ma to raczej nic wspólnego z tym, że prąd mówi, o nie, sorry, ten, ten przedłużacz jest z Rosji, ja przez niego nie idę, nie?
Tak nie przechodzę. <laughs>
Czy coś w tym rodzaju, nie?
Ty, to jeszcze taka rzecz. Dużo się też dyskutuje, oczywiście, podzielone, czy dodawać gazu w samochodzie, który jest dawcą, czy nie dodawać gazu w samochodzie.
Widzisz, i ja jestem tutaj raczej z tej szkoły, żeby nie robić takiej sytuacji, że na przykład masz tak, samochód rozładowany, samochód naładowany, podłączyłeś wszystko, odpalasz silnik. Ja jestem raczej z tej szkoły, żeby poczekać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut i traktować kable jako prostownik ten samochód, który ładuje ten akumulator, tak?
Ale z włączonym silnikiem?
Nie, nie, nie.
Nie. A no właśnie.
Ten, znaczy ten dawca ma włączony i, ła-, i ładuje tamten akumulator i w momencie, kiedy chcesz odpalić, to nie, że odpalasz na połączonym, tylko gasisz ten samochód, rozpinasz tą instalację i traktujesz te piętnaście dwadzieścia minut jako doładowanie akumulatora i to ci pozwoli odpalić, nie?
Aha, okej. Mhm. Mhm. Aha. Okej.
Nie jestem zwolennikiem, żeby odpalić, bo prąd ma takie coś, że on lubi się rozpędzić i biec do nieskończoności, jakby ten moc, nie?
Mhm.
I tutaj będziesz miał tak, nagle twój alternator zaczyna się, wiesz, jakby dawać na zwarciu maksymalną ilość prądu, do, znaczy do rozrusznika i przez alternator to idzie do akumulatora rozładowanego, plus jeszcze z tamtego akumulatora masz przewody i tak dalej. I tutaj może się sporo rzeczy wydarzyć, o których nie za wiele się da tak na sto procent powiedzieć. Czy się wydarzą? Widziałem wielu ludzi, gdzie to się nie działo, sam odpalałem wiele razy swoją starą Toyotę w ten sposób i tak dalej. <clears throat> I nie było kłopotów, bo nie chciałem czekać. Nic mi się nie wydarzyło tutaj.
Mhm.
Natomiast y, i też miałem okazję widzieć wiele przypadków, gdzie poszedł dym z alternatora i, i to porobiło. Natomiast nigdy nie widziałem kłopotów, gdzie ktoś zachował B H P.
Czyli, że podłączył, to auto popracowało piętnaście minut, ci co palą, to spalili fajkę, ci co nie palą, pogadali o polskiej reprezentacji, czy o innych kluczowych tematach, tak jak teraz wszyscy wybierają trenera, czy o polityce, czy o wyborach, czy o czymś, nie?
Polityce.
Minęło te piętnaście dwadzieścia minut, gasisz, rozłączasz i odpalasz tamten silnik. Jeżeli tak jest, tak jest, tak jest super bezpiecznie, bo nie narobisz głupot.
Czyli tak jest najbezpieczniej twoim zdaniem.
Jeżeli po tych piętnastu dwudziestu minutach nie odpalisz, znaczy, że problem jest o wiele grubszy i, i, i tyle.
Mhm. No, ja, ja miałem na przykład do czynienia z takim samochodem, swoją drogą takim jak twój, dokładnie, tylko w wersji sedan.
Mhm.
Ty, ty masz kombi.
Tak.
Kombi, no.
Mhm.
Gdzie był mega rozładowany akumulator. Tam mhm. na mierniku, nie wiem, tam było trzy wolty chyba, czy coś takiego.
Mhm.
I co ciekawe, udało się go odpalić z drugiego auta, ale dopiero z, duże, z samochodu z dużym akumulatorem, z Toyoty Hilux, i dopiero jak dodałem gazu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak chodził nawet, to nie dało się w ogóle ruszyć, a jak dodałem gazu, nowy samochód, dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie?
A z którego roku był Hilux? A, nowy. A, to dziwne.
I było tak, że próbowaliśmy, próbowaliśmy, no bo trzeba było go odprowadzić do mechanika i ja w końcu mówię, dobra, ostatnia szansa, dodam gazu, a ty od, odpal, nie? I wtedy ruszył, nie?
Mhm.
Być może to był też przypadek, bo...
Nie wiem, wiesz to, bo generalnie alternator ma pełne sterowanie, nie?
Mhm. Mhm.
Nieważne, czy ty jakby tam dodajesz, więc to, to nie jest tak, że jak dodajesz gazu, to on produkuje więcej prądu, nie?
Czy nie, do... No właśnie. Mhm.
To
To mogło być też zbieg okoliczności, że, on, że to była ostatnia, wiesz, to tak jak z odkręcaniem słoika.
wiesz to, kie...
Ten ostatni jemu się udaje, bo każdy już trochę <laughs> odkręcił, nie?
Tak, tak. Tak, tak. Nie, wiesz to nie wiem, tutaj przyznam się szczerze, nie chciałbym konfabulować, nie znam przyczyn, natomiast wydaje mi się, że regulatory w alternatorach i te wszystkie, wiesz, elementy, które tak pracują w nowych, że to jakby nie, nie te dodawanie gazu może niekoniecznie mieć coś wspólnego, aczkolwiek nie wiem, może na przykład w momencie, kiedy dodać gazu, załączyły się jakieś inne urządzenia, które na przykład zaczęły pobierać więcej prądu, bo nie wiem, coś się zaczęło szybciej kręcić, nie wiem, czy pompa wody, czy to, czy tamto, czy siamto, może to potrzebowało, nie wiem, jakiś więcej energii, może alternator wtedy poczuł, że jest więcej miejsca, a może na przykład to była zima i jak dodałeś więcej gazu, to może akumulator nagle w tym momencie ten twój stwierdził, że o, okej, płynie więcej prądu, to się doładuje na maksa, bo też się rozładował i może też popłynęło więcej.
Mhm. Mhm.
Mhm. Tych przyczyn może być przeróżnie, ale naprawdę nie chciałbym tutaj wymyślać, wiesz, tak na potrzeby tego materiału.
Okej. Jasne. To powiedz jeszcze tak, czy, jeśli chodzi o taki rozruch, tak, awaryjny, to dużo bezpieczniej jest używać boostera?
Tak. Mhm.
Jest to lepsze chyba, tak, rozwiązanie?
Wiesz, ma zabezpieczenie, to czy podłączysz pod lewą, czy pod prawą, on po prostu ci rozłączy, wykryje.
No tak, to nie zadziała. Mhm.
Poza tym, tak jak żeśmy rozmawiali, częściej go będziesz używał jako powerbanka niż, bo wszyscy mamy te telefony, które niestety wytrzymują mhm.
Mhm.
maksymalnie dzień, może dwa, gdzieś pojedziesz, jest to o wiele bardziej praktyczniejsze. No tak jak w miarę praktyczne byłoby mieć przewody rozruchowe. Dzisiaj rano moja córa dzwoniła z Poznania, że jej koledze ze studiów nie odpalił samochód i czy, ja, czy ona ma kable w aucie, którym ona jeździ, nie?
Ja mówię, no niestety, córeczko, no, no nie pomyślałem, żeby ci wyposażyć cię w kable.
Ale taki booster w sumie to, to był dobry element wyposażenia samochodu, nie?
Tak. Tak, tak. Tym bardziej, że to są bardzo niedrogie rzeczy i, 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 i tyle.
No tak.
No, pierwszy raz w życiu sam miałem okazję użyć, mimo tego, że od paru lat wożę.
To jeszcze ostatnie pytanko odnośnie, mimo że jest lato, rozruchu zimowego. Kiedyś kilka razy gdzieś czytałem, nie wiem, czy to jest prawda, że jeśli jest zima, jest niska temperatura, to warto wejść do samochodu, włączyć zapłon i nawet włączyć światła, żeby pobudzić akumulator, tak?
Mhm.
Tak jest?
Wiesz co, też do mnie ludzie ze starszej, ze starszego pokolenia, inżynierowie ze starszego pokolenia mnie trochę przekonali, bo jak jest zima, to te reakcje chemiczne są wolniejsze.
Mhm.
I ten akumulator, jak dasz mu chwilę, żeby się rozgrzał, wiesz, jakby w sensie zaczął powoli pracować, zaczęły płynąć, już tam te, ta chemia zaczęła się w nim dziać na małych potrzebach, czyli nie wiem, czy tam na początek te świece się dogrzewają, coś tam jeszcze i coś tam jeszcze, nie od razu go chełtać, czy, czy tak jak w przypadku benzyny odpalasz i coś tam zaczyna świecić, już powoli zaczyna płynąć i nawet ten wentylatorek go przymusić, dać mu, czy radyjko włączyć, czy cokolwiek, dać mu chwilę.
Mhm.
Mnie to przekonywało pod kątem logicznego wywodu. Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Mhm. Tak, że to się spina w, w teorii.
Natomiast to się spina, natomiast mnie w zimie tylko raz w życiu zawiódł mój samochód, jak urodziła się moja córa i po prostu była zima minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia osiem, tak, było grubo w Szczecinie i po prostu mi nie odpalił samochód, ale podejrzewam, że bardziej miałem problem z jakością benzyny czy coś z tym, bo próbował, próbował, próbował kręcić, ale gdzieś tam, wiesz, jakiś kłopot było i pamiętam, że na piechotę do szpitala te trzy kilometry szedłem. Ale to była, mówię, jedyna sytuacja, a tak to, no trudno mi powiedzieć. Logicznie mnie to przekonuje.
Mhm.
Jakby, wiesz, wiedząc, jak działa chemia w akumulatorze, jak to wszystko funkcjonuje, to mnie przekonuje, nie? Natomiast yy, no nie odpowiem Ci też tak.
Nie masz takiego doświadczenia po prostu.
Nie, nie sprawdzałem tego nigdy.
Mhm.
Aczkolwiek jestem z tych ludzi, którzy, wiesz, wchodzą do samochodu, przekręcają i odpalają. Wiadomo, w zimie, jak jest zimno, to pozwalam sobie tym świecom, żeby się faktycznie mhm. poczekały. Dziś ja nawet nie czekam, tak naprawdę wchodzę, przekręcam od razu i tyle.